Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Przede wszystkim muszę Was przeprosić, że tak długo nic nie nagrywałam, no ale wszyscy doskonale wiemy, że bywają w życiu takie chwile, kiedy powiedzmy niechęć do robienia pewnych rzeczy jest dosyć spora. No i mnie taki dłuższy okres właściwie, no powiedzmy, gorszych przypadków się przytrafił i no nie miałam chęci do robienia czegokolwiek poza tym, co musiałam. Nie miałam też chęci nie tylko do nagrywania, ale i do czytania, więc skoro niewiele czytałam, to nie było też za bardzo o czym opowiadać. Ale powiedzmy, no niektóre rzeczy się nie poprawiły, nazwijmy to tak oględnie, i pewnie się już nie poprawią. No a ja zrozumiałam, że jeżeli no, nie zacznę z tą swoją niechęcią walczyć i nie zwlokę się w końcu z kanapy, no to koniec ze mną. W związku z tym postanowiłam powoli, powoli wracać do pewnych aktywności i jedną z tych aktywności jest właśnie nagrywanie. Przede wszystkim chciałam też bardzo podziękować tym wszystkim 183 osobom, które mimo że nie nagrywałam prawie od 2 miesięcy, mnie nie opuściły. Także bardzo serdecznie Wam dziękuję, że nie odsubskrybowaliście tego kanału. Czy to przez przypadek, czy to celowo, mając nadzieję, że wrócę. Ale wróciłam. Mam nadzieję nagrywać teraz już regularnie, tak jak nagrywałam. Filmy będą się, mam nadzieję, ukazywać we wtorki i piątki. No i jakoś tam powoli postaram się to wszystko ogarniać. Mam nadzieję wracać też do formy. A zanim to wszystko, co mi się przytrafiło i mi się przytrafia, na mnie spadło, to pokazywałam Wam moje plany czytelnicze na lato i z tych planów czytelniczych udało mi się przeczytać tylko 2 książki. O obu Wam opowiem. Mam świadomość tego, że opowiadać o książce po 1,5 miesiąca od lektury będzie mi dosyć trudno, no bo pewne rzeczy już zapomniałam, pewne rzeczy, o których chciałabym powiedzieć, ponieważ nie robiłam notatek, pewnie wypadły mi z pamięci. No ale jakoś tam postaram się, żeby było dobrze.
I jedną z tych książek, które udało mi się z tamtego stosu przeczytać, ze względu też na to, że ktoś z Was mi napisał, że jest ciekawy mojego zdania na temat tej książki, jest Beach Read, czyli wakacyjny romans Emily Henry. Jest to książka, której bohaterką jest January. Z jednej strony właśnie wzięłam się za tę książkę ze względu na to, że ktoś z Was mi napisał, że jest ciekawy, co ja o niej myślę, więc dodało mi to dodatkowej motywacji. Po drugie, książka była też w aplikacji do słuchania e-booków, a ponieważ, jak powiedziałam, mało czytam i przerzuciłam się w tym okresie bardziej na słuchanie, co pozwala mi też ćwiczyć uwagę, koncentrację, to drugim właśnie takim bodźcem było to, że znalazłam ją w aplikacji z audiobookami. A trzecia kwestia jest taka, że wzięłam książkę po prostu właśnie typowo na odstresowanie. Chciałam książkę, która wiedziałam, że się dobrze skończy, która wiedziałam, że będzie lekka, w której wiedziałam, że bohaterom wszystko się poukłada, bo wydaje mi się, że właśnie takie książki są mi teraz w życiu potrzebne. I chyba nie ma nic w tym złego, że potrzebujemy właśnie takich książek w niektórych okresach naszego życia. Pewnie może już trochę za późno, żeby o tej książce opowiadać, no bo jednak polski podtytuł brzmi Wakacyjny romans, a tutaj wakacje już się skończyły. No ale mimo wszystko kilka słów o January i jej historii. Jest to opowieść o młodej pisarce, która przeżywa kryzys twórczy i która po śmierci ojca dziedziczy jego dom. Dowiedziała się jakiś czas wcześniej, że życie jej rodziców, których miała za wzór miłości małżeńskiej, było kłamstwem, bo podczas pogrzebu ojca zjawiła się na nim druga ukochana ojca, o której mama zresztą wiedziała. No i na dodatek January odziedziczyła po swoim ojcu dom, w którym no, mieszkał z tą kobietą. Ponieważ chce się domu jak najszybciej pozbyć, no to jedzie na miejsce, chcąc go uporządkować i sprzedać. No i tam też myśli o napisaniu nowej książki, ale nie bardzo ma na nią pomysł i plan. I tam na miejscu okazuje się, no, że ma sąsiada, niewielka miejscowość, za płotem ma sąsiada, który okazuje się jej znajomym ze studiów z dawnych lat. Bardzo jej się wtedy podobał, ale był kobieciarzem, nie zwracał na nią uwagi. A teraz na dodatek, podobnie jak ona, jest pisarzem, tylko ona jest właśnie pisarką książek lekkich, przyjemnych romansów. No a on jest pisarzem, no powiedzmy, literatury wyższych lotów, o, nazwijmy to tak. No i przekonana, że on jej nie znosi, nie bardzo ma ochotę wchodzić z nim w relację, no ale wiadomo, miejscowość jest mała, więc wpadają na siebie raz, wpadają na siebie drugi raz. No i jakoś tam mimochodem relacja między nimi się zawiązuje. Powiem tak, słuchało mi się tego całkiem przyjemnie. Interesowały mnie te fragmenty, które dotyczą pisania, no bo January ma tę blokadę twórczą i jakby zmaga się z próbą pisania nowej książki, na którą nie bardzo ma plan. I zresztą cały ten pomysł, że pisarz literatury no, wysokiej, nazwijmy to tak, i pisarka romansów podejmują takie wyzwanie, że tym razem on napisze romans, ona napisze coś bardziej wymagającego, może nazwijmy to w ten sposób. I właśnie próba takiego pisarskiego wyjścia ze swojej strefy komfortu była dla mnie takim właśnie dodatkowym, ciekawym elementem ze względu na to, że no, ja wiem, w jaki sposób ja podchodzę do pisania, w jaki sposób ja tworzę, co robię, a czego nie robię pisząc książkę, bo metody są różne. Wiadomo, że pisarz kryminałów musi sobie wszystko rozpisać, zaplanować, a w innych gatunkach można działać troszeczkę bardziej na żywioł, aczkolwiek niekoniecznie trzeba, ale można. Więc ten warsztat pisarski January był dla mnie ciekawym elementem właśnie tej fabuły. Po drugie, ciekawym elementem były też te, bohater miał na imię Greg, czekajcie jak, nie, Everett, przepraszam, Everett. Więc drugim ciekawym elementem były te właśnie wywiady, które do swoich książek prowadził Everett i cała ta sprawa związana z sektą i z jego badaniami. To też był element tej książki, który mi się podobał, bo no taki nietypowy, powiedzmy, dla romansu, tak, wprowadzający nieco cięższą tematykę.
Jest trochę humoru, jest lekko, nie trzeba się nad tą książką bardzo zastanawiać. Owszem, bohaterka może się niekiedy zachowuje troszeczkę infantylnie, może rzeczywiście pije trochę za dużo alkoholu i ten alkohol tutaj jest gloryfikowany. Wiadomo, że to Stany Zjednoczone i trochę inne prawo niż w Polsce, więc w Stanach do jakiegoś tam promila, no nie orientuję się dokładnie, ale do jakiegoś tam promila dopuszczane jest prowadzenie samochodu, co u nas byłoby przecież przynajmniej w teorii, nie wchodźmy w szczegóły, niemożliwością, więc troszeczkę może rzeczywiście tutaj alkohol jest gloryfikowany jako ten odstresowywacz i jako w zasadzie no, napój do popijania popołudniami, a nie płyn, który może człowiekowi zniszczyć życie w za dużych ilościach. Ale generalnie w sumie chyba mi się podobało. Nie wiem, czy ta książka jest jakaś bardzo wartościowa, ale tak jak mówię, w tym momencie życia, w którym byłam, w którym jestem, ona mi była potrzebna, spełniła swoje zadanie, odciągnęła moje myśli od tego, co złe i w sumie jestem jej wdzięczna i będę ją właśnie wspominać jako taki mały promyczek, jako taką książkę na poprawę humoru. I czasami zdarza mi się, że w bibliotece jestem proszona właśnie o to, żeby polecić książkę, która podnosi na duchu, która pozwala się oderwać od ciemnych chmur nad głową. Zawsze wtedy myślałam o poradniku pozytywnego myślenia, który notabene jest dużo lepszą książką niż Beach Read, ale kiedy teraz będę o to pytana, to właśnie Beach Read myślę na tej liście takich komfortowych książek na poprawę humoru wyląduje, więc jeżeli osoba, która mi napisała, że jest ciekawa mojego zdania na temat Beach Read, miała nadzieję, że zjadę tę książkę i powiem, że jest fatalna, to powiem, że nie, że no, w tym momencie życiowym, w którym byłam, ona mi była potrzebna właśnie taka, bawiłam się dobrze i jestem Emily Henry bardzo za Beach Read i za to, że odciągnęła moje myśli od tego, co złe, wdzięczna.
Także w sumie koniec końców nic wybitnego, ale w swoim gatunku książka spełnia swoje zadanie, także generalnie polecam. A póki co bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Mam nadzieję, że mimo tej przerwy będziecie ze mną dalej. Bardzo dziękuję za wszystkie ewentualne lajki, za komentarze i do następnego razu. Cześć!